Kończy się czas na projekt dofinansowany ze środków gminy Odnowienie i uzupełnienie sieci pieszych znakowanych szlaków turystycznych okolic Krosna Odrzańskiego. Koniec lipca to moment na podsumowanie projektu.
Bo tak jak żeśmy zaczynali dwudziestego piątego marca, to przyszedł czas praktycznie już na pisanie sprawozdania z tego naszego projektu. Ym, wymagało to naprawdę bardzo dużej pracy. Nie jest to łatwa praca znakarza.
Dofinansowanie na szlaki turystyczne wynosiło ponad cztery tysiące złotych. W ramach tego zadania wyznaczono lub odnowiono czterdzieści cztery kilometry szlaków i łączników. Okazuje się, że to wymagająca praca, ale efekty będą widoczne długo.
Wyznaczyliśmy tylko czterdzieści cztery kilometry szlaku, ale trzeba było go przejść nieraz, y, ze dwa, trzy razy. Tak jak żeśmy obliczyli, to żeśmy zrobili, mm, znaczy się znakarze zrobili około stu pięćdziesięciu kilometrów albo i lepiej i to wszystko praktycznie na nogach.
Wszystkie szlaki naniesiono także na mapę, można je znaleźć w internecie.
Pięknie ten, te szlaki wytyczone i te nowe właśnie łączniki szlaków, które zostały tutaj zapoczątko-, zapoczątkowane na naszym terenie, pięknie wyglądają na stronie w w w kropka mapa myślnik turystyczna kropka p l.
W planach na drugą część roku jest także zabranie się za szlaki Nordic Walking. Na ten cel środki pozyskane zostaną tym razem ze starostwa.
Nie spoczywamy na laurach, bo od pierwszego sierpnia rusza następna, następny konkurs, ale to już są pieniążki pozyskane ze starostwa. Będziemy odnawiać dwa szlaki Nordic Walking.
Nam wszystkim pozostaje więc tylko spakować plecak, odpalić mapę i ruszyć na wycieczkę krośnieńskimi szlakami.